W tym odcinku złożymy pudełko. Kwadratowy arkusz papieru składamy wstępnie wzdłuż prostych linii we wszystkich kierunkach, czyli po przekątnych i na pół z jednej i z drugiej strony. Do tej figury możemy użyć kartki technicznej. Wtedy pudełko będzie bardziej trwałe. Wielkość pudełka zależy od rozmiaru kartki. Jeśli chcecie użyć pudełka jako opakowanie na prezent, wybierzcie odpowiednią wielkość. Po złożeniu wszystkich linii pomocniczych boczne krawędzie składamy do środka, tworząc kształt trójkąta złożonego z dwóch nałożonych na siebie płaszczyzn. Następnie lewy wierzchołek składamy w prawą stronę. Na tym etapie wykonujemy linię pomocniczą dna pudełka poprzez zagięcie dolnego wierzchołka. Zagięcie musi być równoległe do górnej krawędzi. Później zaginamy wcześniej złożony boczny wierzchołek po ukośnej linii do góry, a wierzchołek zaginamy do środka. Te same kroki powtarzamy z prawej strony. Ważne, aby zagięcie było pod kątem prostym względem linii pomocniczej tworzącej dno pudełka. Kolejno odwracamy figurę na drugą stronę i powtarzamy składanie wierzchołków z prawej i z lewej strony. Najpierw zaginamy do boku, a później po ukosie do góry i zaginamy wierzchołek pod spód. I ostatnia ściana pudełka.
Na koniec otwieramy płaszczyzny, formujemy dno pudełka i pudełko jest już gotowe.